No wydawało mi się, że jeszcze byli, ale może rzeczywiście już nie ma. Ja robię drona. Helka. Helka leci do nas. O kurwa!
Nara! Są, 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 stary, są! Minimapa, patrz.
Wiem. Na zewnątrz, macie, na zewnątrz! Czekaj, bo ja się muszę podleczyć, stary. Czekaj, ja ready już.
Ale mam spota, ale mam spota.
Są w środku. Widzę. Czołgają się. Ledy leży. Dawaj go, dojazd. Ale akcja. Stary, mój powrót tą helkę był świetny, nie?
Haha.
Helikopter w ogniu.
Jeszcze jedna. Fajnie, że padli na hita. I fajnie, że akurat otworzyłem tego i miałem R P G w środku.
Nie wiem, czy to nie dlatego, że ja kupiłem z tego wektora, ale twoja bije pięćdziesiąt.
Ho, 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 długa helka.
O. Nice.
Napierdala chłopem.
No jak tam przed szefem zrobisz, to potem jest kurwa.
Zbiórka w tym miejscu.
Zbiórka na Izaku.
Tak robiły dziewczyny z Goats. <laughs>
Znowu do niego nie ma.
Kurwa, ta pompa jest wszędzie.
Ruchy na tę pozycję!
Cześć, kurwa.
Miłosz!
Oznaczam obszar. Potrzebujemy wsparcia ogniowego.
Pierdalasz się?
No tak, a ty pobiegłeś akurat jak chłopy na mnie wyszły.
O, ja pierdolę. Plecy są czy gdzie?
N- nie wiem, dałem na lot, żeby nie wbiegli nam tutaj.
Jak tu są? Mam drona. Zaraz ci powiem. Czekaj.
Pewnie uciekli.
Zaraz ci powiem. Mm, no nie ma ich na zewnątrz, ale...
Są w środku.
Widzę, widzę, jeden tutaj jest, jest barek. Mam.
Na hita go masz, na hita go masz.
Nie, takiego hita.
Oj, tam nie hit.
Tak na pięć.
To przecież hit.
Nie no, sto H P, bo dwadzieścia zabieram jedno. Mini scout. Kurwa, kumulunetę miał ty. A co zadanie to jest?
Co?
No, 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 lot.
Nie było nic tam ofensywnego.
Dzięki tym danym będziemy mieli lepsze pojęcie, kim jest nasz wróg. Dobra robota.
Podłożony, przygotować się!
Nalot. O kurwa, ile tego jest? Masz nalot?
Mm-mm.
O. Plus...
O, lol, ile to jest? Ty, to ja sobie dam...
Mm.
To trzeba zużyć gdzieś.
Szelki nie brali. Czekaj, chyba widzę gości.
Dalej!
Tak, siedzą w tym budynku. Ale im pierdolne.
Którym?
Idę, bo ja mam ten lepszy, czekaj.
To ja też nie dam.
Do widzenia. Jak się nie skapną, to jest po nim. No, tam. O kurwa. I nic nie dostali. Patrz, przeżył. Widzisz?
Tak. Piętro jest, na piętrze jest.
To jest niesamowite. Nie wiem, widzę.
Strzela do mnie, strzela do mnie.
Ale to jest kurwa niesamowite, że oni to przeżyli, nie? Widzę karetka. Został.
Mhm.
Też nie. Nie, nie wiem, to jest zjebane.
Paliłem jednego. Jest centralnie przed płotem przed nami. Snajper na pingu.
Dobra.
Dostał. Dostał. Dostał, dostaje, leży. Cześć, że on miał jeszcze jeden nalot?
No ja nie wiem, jak oni to przeżyli, nie? Oni powinni zginąć. Ej, chodź po helkę, chodź, nie idźmy tam, chuj tam iść. Bo tam strefy nie ma. Chodź helkę i zaraz będą te. Bombardował. Chodź do mnie.
Dobra.
O kurwa, bite to jest, to jest ryzykowne.
Podstawa.
Zabrali helkę chyba. Nie, jest.
Przeładowuję! Osłaniaj się!
Zrzut?
A, do prawej jest chyba na polu golfowym. Pole, wózek golfowy, widzisz? Prawa.
Nie. Oznacz.
Pod nami centralnie.
Nie mogę.
Dobra, chuj. Wysiadłeś? Kurwa, mów takie rzeczy. Zajebałeś ich, czy jak?
Jednego, jednego zajebałem.
Ej, zrób mnie! Plecy masz, plecy masz! Zajebałem. A, rozjebałem helkę. To jeszcze kolejna ekipa.
Chyba sobie ubierz.
Czekaj, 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 oznaczam ich. Uważaj, uważaj, oni z tej strony idą. No i nie do nich. Nie widzę ich, kurwa, no. Gdzieś w krzakach siedzą. Jest gościu! Co on? Stary, nie tam, nie idź.
O, a to bijemy się z dwoma innymi ludźmi, co?
No, no tak, bo jeszcze plecy mówiłem.
Leży.
Hmm. Gdzieś jest w pobliżu te rozmieszczenie, czy nie? Co on ludzie?
O kurwa. Stary, nie ma najbliższego rozmieszczenia, ale ja mam drugą szansę.
A.
Skaczemy, bijesz z nimi, skoczyć na nich?
Nie wiem. On mnie widzi, kurwa. Ja leżę. Po, po, po kewie ma drugi.
Na hita jest, na hita go masz, dawaj go, dawaj go, dawaj go szybko.
Potrzebny medyk!
Tu leży, tu, tu dobij go. Nice.
Mam.
Jestem tu. Pomogę ci. Dalej, chodźmy!
Gdzie ten drugi jest?
Nie okej, jakieś coś?
Ja mam sześć.
No ja nie mam. Nigdy.
Chodź.
Niszczył mi drona ktoś.
Nie wiesz skąd?
Mm, widzę, e, z S, ale nie widziałem ich.
Dobra.
Widzę! Chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie. Chodź, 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 chodź. Okej. W oknie jest, widzisz? Patrz. Dawaj.
Dawaj.
Kurwa. A ty lewe patrzyłeś, dostał ten lewy chyba, nie?
Dawaj, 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 ogłuszeni są.
Rzucam odłamkowy!
Mhm, odbił się, kurwa.
Lecz się, lecz się.
Wejdę mu do ulicy.
Punktu zbornego. Ruchy!
Dawaj, wbiegaj na górę, wbiegaj na górę.
Bezpośrednie trafienie. Pojazd zniszczony.
Dobra.
Trafiony! Obrać nowy cel!
Okej, prawda.
Próbujemy potem broń pójść? A nie zdążymy już.
Tam ludzie są. Dwie... Tam dwie ekipy są, dawaj.
Podjeżdżamy?
Mhm, oni się biją z drugą, będą mieli od nas.
Widzę.
Kurwa, dużo ich tam jest.
Jeden leży. Biegam górą. Mam drugiego.
Jeden leży. To last.
To bez wielkiej różne. Gdzie jest, widzę go.
Podnosi go tam.
Coś mi tu nie pasuje.
U mnie. Mam. Jeszcze za płotem jest. Będzie go podnosił, ale ja nie, nie mam życia, żeby go podjechać. Co za płotem jest? Skanuję. Widzę go.
Przebieg.
Czekaj, mam reload. Reload mam. Widzę. No jest. To a gdzie jeszcze byli inni?
Tu jednego zabiliśmy. Nie wiem, ale...
No tam przysiądka fajna jest.
No to git.
Dobra, mam drona.
Chcemy sobie tą wieżę po naszej lewej wbiec i przelecieć sobie spadochronem gdzieś, czy nie?
Można.
Czy linką tą tutaj po mojej lewej idziemy?
Czekaj, ci powiem.
Ruszać do tamtego miejsca.
No dawaj no, idziemy na tą wieżę.
Wieżę czy linka?
No, na górę wjeżdżamy.
Dobra. Gdzie lecimy?
Tam na strefę polecimy na border dosłownie, bo ta strefa tam jest tak...
Tam na lewo, drzewa po lewo, co?
No, no, no.
Dawaj tutaj, nie?
To miejsce jest niebezpieczne.
Mhm. Tylko tu mogą być ludzie, ale nie widziałem, żeby byli, więc... Dawaj tutaj bezpiecznie.
Dawaj górę.
No.
Nie lubię tego miejsca na mapie akurat.
Ja mam drona. Hmm. Na fabrykach się biją dużo, ale tutaj nie widzę na blisko, żeby ktoś był. To na cisza jest.
Biegniemy, bo strefa.
Tu mi dym zasłania. No. Nikogo nie ma.
Przed nami są.
Na tych fabrykach są.
Dawaj, tu będziemy mieli fajną osłonę górki.
Ale strefa.
Chujowo, nie?
Kontakt! Widzę wrogich żołnierzy!
Strzela do ciebie chyba. Będę strzela.
To ja. Widzisz? Patrz.
Widzę, ale to średnio.
Proszę.
Możemy tu zejść na prawo i mieć strefę.
No mówię, mamy gej.
Sprawdzę plecy.
Daj drona. Uważaj tam. Tam coś może się czaić.
Coś jebło. Masz na jeszcze, nie?
Ale tam jest... Kurwa, ale tam jest ludzi, nie? W tych fabrykach. Tam jest tak nasrane. Tam jest sześć osób minimum. Potem jest obok, są jeszcze kolejne dwie. To są wszyscy. Tutaj stary nikogo nie mamy po tej stronie. Oni są wszyscy tutaj, wszędzie gdzieś pinguję.
Kontakt. Widzę wrogich żołnierzy.
Tam jest tyle ludzi. Mamy tak zajebistą strefę, nie? Że to jest...
Wróg na celowniku.
A patrz, tu potem mamy górkę, więc też możemy się schedglitchować.
Wygląda podejrzanie. Zachować ostrożność.
Daję tam gdzieś nalot i chuj.
Dajesz już?
Dałem tam, no, koło wieży, bo tam jest tylko...
A tu prawą naszą sprawdzałeś?
Tak, to jest czysto.
Kontakt. Wroga piechota atakuje.
Patrz, przecież pa. Dostał po kewie. Dostał głowę. O kurwa, dostał takie trzy strzały, że...
Podbiegam tu bliżej na headglitcha, dobra?
Mhm. Widzimy.
Mm, tylko nie padnij.
Jeden na jeden mamy. Widzę ich, jeden jest koło wieży.
Mocno są pobijani, snajperką na jeden, dwa strzały masz ich. Mamy strefę, oni nie.
Nie ma... No...
Chyba że linką podjadą nas na spadochronie, no ale to wtedy...
Dla niej gorzej.
Pobijani są tak, że hej.
Dostał po białym.
Patrz, snajpię go z rakiety. Ten drugi.
Nic nie mogłem trafić, nie? W moim przypadku.
Dobra, egzekucja, dawaj.
Oby tak dalej! Osłaniajcie mnie!
No, powiem ci, że nam przepisało kurwa nieźle.
No to prawda.
Do... W ogóle ludzi nie mieliśmy.
No ale wyczyściliśmy sobie sami strefę tutaj.
To prawda.
Dobra, jeszcze lasta zdążę zagrać.
Okej.